Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj Was witam z mojej bazy wypadowej, bo właśnie szklarnia będzie taką bazą wypadową. Pogoda jest fajna i niefajna zarazem. Wczoraj w ogóle było kiepsko, bo cały dzień się piło. No i co, zabrałem się za koszenie, wziąłem kosę tą ręczną spalinową, okosiłem ogrodzenie tak dookoła prawie że, trochę drzewka pookaszałem, to co kosiarka nie wiedzie. No i tak dzień praktycznie zleciał pomiędzy deszczem. W nocy lało na potęgę, naprawdę polało bardzo konkretnie, także ten wykop pod szklarnię to jest jedno wielkie błoto. No i tego się też spodziewałem, dlatego nie zabierałem się za tą szklarnię. Myślę, że poczekam jeszcze z 2 tygodnie i potem się to ustabilizuje. No a dzisiaj właśnie baza wypadowa, szklarnia, bo co chwilę pada. Teraz jest piękne słońce, ale przed chwilą tak lało, że deszcz padał pod kątem 45 stopni. Możecie sobie wyobrazić, jak to wygląda. I znowu się na to zbiera. Na zewnątrz znowu jest szaro, buro i ponuro. Tutaj piękne słońce, a tam już zbierają się chmury, a ja dzisiaj właśnie chcę troszeczkę ogarnąć ten mój teren. Mam tu straszny bałagan, nawet nie chcę całości pokazywać. Właśnie chcę te rośliny wszystkie stąd pozabierać, okosić to, gdzieś rozłożyć właśnie takie plandeki, na których to będzie stało, bo nie zdążyłem tego jeszcze zrobić i dopiero porozkładam sobie ładnie te rośliny. No i właśnie na tym zejdzie część dzisiejszego mojego dnia. Pomiędzy uciekaniem przed deszczem, bo pewnie znowu będzie za niedługo padało. I jak będę uciekał przed deszczem, to właśnie tu w szklarni powyciągam te rośliny, które już pójdą na zewnątrz, czyli między innymi głównie figi, jakąś tam palmę i tak dalej, bo przymrozków już nie będzie, ale jest jeszcze chłodno. Zostaną tu tylko te rośliny, które nie lubią w nocy chłodu, bo spada temperatura jeszcze do tych 6-7 stopni. Jeszcze trzeba odczekać te 2 tygodnie, także ten maj to już jest spalony. Czerwiec, lipiec, sierpień, może wrzesień, te 4 miesiące to będzie sezon, a 8 kolejnych miesięcy znowu nie będzie sezonem, czyli znowu zacznie się chowanie. Dobra, zabieram się za robotę, pokażę Wam dzisiaj tak w urywkach, co tam mniej więcej działam, coś działam, może grządki wykopię, zależy jak będzie. No nic, idę robić, bo znowu się rozpada. No i tak jak już mówiłem i przypuszczałem, zaczęło lać. Trochę tam roślin zdążyłem wyjąć na bok, kosę przyniosłem, żeby to okosić, ale już nie zdążyłem. Ale nic, zabieramy się za szklarnię. Powyciągam wszystkie figi stąd. Akurat jest świetna pogoda, żeby się zahartowały do słońca, bo cały tydzień z prognozy pogody, przynajmniej tak wynika, ma być deszczowo i w kratkę. Nawet całkiem chłodno, czasami 10, mniej niż 10 stopni. Więc będzie dobry moment, żeby się figi zahartowały. Także ja je teraz sobie stąd powyciągam.
Powystawiam na zewnątrz. No i jak już przestanie padać, to je poukładam na swoim stanowisku słonecznym w cudzysłowie, w którym będą mogły tamte parę godzin w ciągu dnia słońca załapać, bo większość pewnie będą chmury. Zobaczymy, jak się tam przyhartują do słońca. Dobrze by było, gdyby im tych liści nie spaliło, bo to już drugi komplet liści po pierwszym przymrozku. No i pogoda, jak widać, z przewagą chmur. Figi tutaj koło grządek są. Troszeczkę tych odmian mam. Będę je przesadzał do większych donic, bo te są 18 na 18 cm, a mam zamówione 26 na 26. Więc na ten rok ten rozmiar donic 26 na 26 to już będzie maksimum. Tak myślę przynajmniej, zobaczymy. No i one się tu muszą zahartować w tych strugach deszczu. <laughs> No dobra, w każdym razie ma być trochę tego słońca przejściowo, więc może troszeczkę się tu właśnie przyhartują. Jednej figi tu nie ma, jest to Brown Turkey, dałem ją między drzewa. Na wszelki wypadek, jakby tak lampa przyszła, żeby jej nie spaliło, bo ma sporo owocków i szkoda by było jej stracić. Już są te owoce bardzo duże. Zaraz Wam pokażę. Tak te figi wyglądają. Odmian mam tyle co doniczek, także możecie sobie policzyć. Jak będzie film o przesadzaniu, to Wam pokażę odmianę jeszcze raz, bo już kiedyś pokazywałem. Jak na razie jest faworytem, zobaczymy, co będzie w przyszłym roku, bo to trzeba przynajmniej z 2 lata poobserwować. Owoce ma piękne, nic tylko czekać, aż dojrzeją. Także są bardzo fajne i duże. Jeszcze następne owoce, widzę, się pojawiają między liściami, teraz ich chyba 7. No i jeżeli w przyszłym roku znowu zaowocuje jako pierwsza, to już wiadomo, dlaczego w Polsce jest najpopularniejsza. I myślę, że to jest taka figa, którą można będzie polecić. Chociaż inne figi to wiadomo, inne kolory, inne smaki, inny kształt, więc warto poeksperymentować i się w to pobawić. Czekajcie, teraz wam coś pokażę, patrzcie. Idzie następna nawałnica. Tak na telefonie tego nie widać, ale o, teraz będzie lepszy kontrast. Teraz widzicie, o co chodzi. Ale zaraz lunie. Dobra, się zabieram za szybkie koszenie. No i na dworze się rozpadało, nie trzeba było długo czekać. Ja teraz w międzyczasie przepikuję sobie tu siewki do takiej kraty. Zamówiłem sobie doniczki, takie kraty sobie jeszcze zamówiłem z uchwytem, są wygodne. To jest właśnie fajne na siewki, bo jest ich 10 naraz, można z uchwytem sobie gdzieś przełożyć. Są to siewki pozyskane z pestek od mojej pomarańczy dzikiej, którą przywiozłem z Grecji. Tej, która mi tak wykręcała mordą, jak ją jadłem. Taka w smaku trochę cytrynowo-grejpfrutowa, ale bardzo pali. No i właśnie wyciągam teraz, bo tu miałem wysiane tak wszystko wspólnie do doniczki, wyciągam teraz, przepikowuję tutaj. W międzyczasie już zdążyłem trochę tam gruzu uprzątnąć, ale zaczęło padać i czekam na następne okienko ze słońcem, żeby właśnie to wykosić i poukładać te cytrusy już tak na swoje miejsca, bo na razie to było wszystko tak na szybko wiosną, byle jak wyjęte.
No i następna sieweczka wędruje do gruntu, to jest właśnie korzeń. Starać się trzeba, jak się przesadza takie siewki, trzeba się starać, żeby korzenie szły pionowo w dół. Ewentualnie można je trochę okręcić, ale nie powinno być czegoś takiego, że korzeń zagina się do góry. O właśnie w taki sposób, że idzie do góry. Tak się nie powinno robić, bo się taki syfon tworzy i nie powinno być czegoś takiego. Takie siewki bardzo szybko się przyzwyczajają do nowych doniczek, ale nie można tak robić ze starszymi cytrusami, bo starsze cytrusy nie lubią obkruszania ziemi, uszkadzania korzeni. Niektóre mogą to jakoś tam dobrze znieść, ale większość odchoruje coś takiego, także starajcie się nie usuwać ziemi, poza jednym wyjątkiem, który pokażę w specjalnym odcinku o przesadzaniu, który już będzie niebawem. Także ja pakuję siewki do tej doniczki i widzę, że już się zaczyna przejaśniać i zaraz idę kosić. No i gotowe. Krata jest pełna, 10 roślinek, mam dwie takie kraty jak na razie. Jeszcze troszkę nasion kiełkuje, także przy dobrych wiatrach tych siewek, czyli podkładek już będzie około 30, 40, może 50. No i to jest właśnie materiał szkółkarski na przyszły rok, także dopiero w przyszłym roku będą one szczepione. Tak właśnie trzeba rok odczekać, nie jest to tak łatwo. Po roku dopiero będzie można zaszczepić i będzie to wyglądało tak jak tutaj właśnie na tym przykładowym szczepieniu. Właśnie tu na środku widać te miejsce zaszczepienia i ta roślina, którą tu widzicie, ma 2 lata. Po 2 latach jest to taki starter. Można go już sprzedać, ale to jest jeszcze bez owoców. Dla doświadczonych hodowców roślin cytrusowych jest to roślinka, którą z powodzeniem wyprowadzą na ładne drzewko. Natomiast żeby tak dobrze sprzedać roślinę, to powinna ona u mnie spędzić 3-4 lata i dopiero z pierwszymi owocami czy kwiatami można roślinę sprzedać. Więc nie jest to taki, że tak powiem, łatwy chleb. Więcej tu jest hobby niż zarobku. Sami widzicie, że musi minąć około 4 lat, <clears throat> zanim taką roślinę będzie można sprzedać. Także pracy to wymaga dość sporo, miejsca dość sporo. W szklarni myślę, że rocznie będę w stanie wyprodukować około 100 roślin. Skoro one muszą u mnie spędzić około 4 lat, to sobie policzcie, 400 takich małych roślin, średnich i większych będzie musiało być w tej właśnie nowej szklarni. Także nie da się tu wyprodukować nie wiadomo jakich ilości. Na pewno one będą trochę wolniej rosły niż rośliny, które pochodzą z Włoch czy Hiszpanii. Tam jest inna temperatura, inna pogoda, tutaj ten sezon jest troszeczkę krótszy, ale za to te rośliny będą bardziej odporne i przyzwyczajone do naszych warunków kapryśnych. Nie będą tak reagowały jak większość roślin kupionych w marketach, że od razu zrzucą liście, gdzieś tam obsychają, a niektóre rośliny zupełnie padają. Tutaj powinno być dużo lepiej, więc te rośliny będą lepsze jakościowo, jeżeli o nasz rynek chodzi. Będą bardziej, że tak powiem, zahartowane. Ja je też będę wystawiał na słońce, One może nie będą takie piękne jak tamte rośliny właśnie marketowe, takie obładowane owocami, ale na pewno będą dużo łatwiejsze w hodowli. Tak to wszystko wygląda, a ja już widzę, że na zewnątrz jest słońce i zabieram się za koszenie. No i ogarnąłem kuwetę, wieczór już się zbliża, szaro się robi. Dzisiaj pogoda nie rozpieszczała, 70% śmiało to był deszcz. Może z 4-5 razy błysnęło słońce na 15 minut. A tak wszystko to jest zlane, mokre. Z tyłu macie wykop pod szklarnię. Szklarnia to jest to wszystko, co teraz się mieści w kadrze, to będzie szklarnia. No i w końcu to jakoś ogarnąłem, tutaj okosiłem, poukładałem te rośliny od najmniejszych do największych. Właśnie z tej strony, z której patrzycie, pada słońce, czyli to jest strona południowa. No i rośliny jeszcze nie ruszyły, one zostały tu wyrzucone ze szklarni, bo tam był wykop robiony pod kabel i nie wkładałem ich już do środka. Czasami była akcja z przymrozkiem, więc wszystko było plandeką okryte. Na szczęście te przymrozki chyba nie przyszły, poza tym cytrusom się nic nie dzieje. A tak, raz złapały przymrozki cytrusy, tam było chyba -1, -2, bo figi pomarzły. Oczywiście takie -1, -2 cytrusa nie rusza. Są poparzenia słoneczne gdzieniegdzie, to właśnie co tu widać, takie brązowe, to jest poparzenie słoneczne. I tutaj, tak jak światło padało, tak spaliło liście. Ale to jest normalne, jak się wyciąga rośliny na zewnątrz. I oczywiście one za niedługo ruszą z miejsca. Dobrze, że nie ruszyły zbyt wcześnie, bo teraz jeszcze właśnie jest ta pora deszczowa, właściwie tego wiosną nie można nazwać. Gdzieniegdzie małe listki się pojawiają, ale tak naprawdę to są dopiero pąki i z tego co widzę będą dopiero drugi raz kwitły, tak jak w zeszłym roku. Taka lipa z pogody jest, nie ma tego ciepła, są chłodne noce. No więc nie pokazuję ich tak dokładnie, bo nie ma czego. Niech to wszystko ruszy z miejsca. Jak to ruszy z miejsca i coś się zacznie konkretnego dziać, to Wam pokażę. I tak potem przejdziemy po cytrusach, omówimy je. Będzie też podlewanie z nawożeniem za niedługo. Zrobię taki fajny kompocik, także Wam pokażę, jak można fajnie ponawozić cytrusy, jeżeli ich nie przesadzacie. Nie tylko nawozem takim zwykłym. Będzie też coś o przesadzaniu niektórych cytrusów, bo będą niektóre cytrusy przesadzane, także będzie mieszanka ziemi robiona na kanale. Także będzie co oglądać. Koniecznie subskrybujcie dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie macie. I do następnego razu, nie? A tak na koniec jeszcze Wam pokażę coś fajnego do zawieszenia oka. No i na podsumowanie pokażę Wam, jak ładnie zakwitł klimatis. Chyba tak się nazywa, nie? I to by było tyle. Nie, Pako? Fajnie zakwitł. No. Także dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.
Na dworze zimno, a w szklarni cieplutko, 24 stopnie. Oczywiście grzeje.